Cześć, witajcie. Chciałbym wam dzisiaj nagrać filmik, co zmieniłem w swoim zbiorniku, ogólnie w technice oraz w urządzeniach, które no musiałem oczywiście zmienić z tego względu, że były przystosowane do akwarium z biotopem jeziora Tanganika i te zmiany były właśnie konieczne, aby utrzymać tutaj paletki. No jak widzicie, teraz akurat paletki dostały trochę suchego pokarmu, także coś tam się troszeczkę ożywiło w akwarium. A więc tak, no najważniejszą sprawą, jaką musiałem zmienić, no to wiadomo, to był cały wystrój. Usunąłem piasek, chociaż na początku on został ten sam, a jak wiecie z poprzedniego odcinka ten piasek po prostu podnosił mi parametry wody, dlatego musiałem go usunąć. Użyłem tutaj 25 kg piasku, zwykłego piasku kwarcowego. Okazało się go troszeczkę za mało, ale powiem Wam szczerze, że osobiście mnie to nie przeszkadza, ponieważ no, mogę mieć troszeczkę więcej wody w obiegu, a o to mi tutaj też chodziło, także jeżeli dosypię tutaj jakiegoś piasku, no to podejrzewam, że to nie będzie zbyt dużo. A więc tak, wyleciały oczywiście kamienie, ponieważ one tutaj są zbędne, a na ich miejsce w aranżacji zostały użyte korzenie. I powiem tak, to nie są żadne korzenie mangrowca, ani powiedzmy, nie wiem, jakieś tam japońskie. To są zwykłe korzenie znalezione po prostu w naszym polskim lesie. Także nawet szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia, co to jest za drewno. Kupiłem je za naprawdę śmieszne pieniądze na aukcji. Pan, który to sprzedawał, po prostu chciał się ich pozbyć, bo zlikwidował akwarium. Ale dość ciekawe korzenie, naprawdę za, ja wiem, 20 kilo chyba korzeni, czy nawet ponad 20. Zapłaciłem tam chyba 80 zł, niecałe. Także naprawdę dość atrakcyjna cena. Co to jest z wystroju jeszcze dołożyłem rośliny. Ja nigdy akwarystą roślinnym nie byłem i podejrzewam, tak jak już mówiłem wiele razy, nigdy nie będę. Także jakieś proste anubiasy oraz żabienice. No fajnie to wygląda, takie połączenie roślin z paletkami. I co dalej? Na chwilę obecną zrezygnowałem z hydroponiki, aby zastosować coś innego rodzaju, mianowicie użyłem też skrzydłokwiatu na próbę, na razie tylko jednego. Położyłem go na wspornikach poprzecznych w akwarium, także jak widzicie tam na środku wiszą jego korzenie. One były troszeczkę krótsze, ale widzę, że skrzydłokwiat rośnie i to nawet fajnie, nawet nie używam do niego żadnego oświetlenia. I zaczął fajnie sobie rosnąć. I jak te korzenie będą dłuższe, no to też na pewno to będzie wyglądało o wiele naturalniej, także podejrzewam, że W najbliższym czasie na pewno tych roślinek jeszcze troszeczkę tutaj dołożę. Także to z takiego, że tak powiem, ogólnego wystroju. No wiadomo, usunąłem też te tło strukturalne, założyłem sobie tło czarne i powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy dobrze zrobiłem, bo wielu, że tak powiem, moich znajomych używa tła niebieskiego i fajniej to wygląda. Chociaż czarne tło daje taką większą głębię, optycznie powiększa właśnie to akwarium. Nie wiem, może kiedyś je odkleję, spróbuję jakoś założyć niebieskie chociaż na próbę, ale jak to wyjdzie, nie wiem, dlatego przynajmniej na razie to tło czarne sobie zostawię. To zwykłe dwustronne tło naklejone na tylnią szybę, także żadnych, że tak powiem, fajerwerków tam nie ma. Następną rzeczą, którą zmieniłem, która znajduje się w środku, no to filtracja. Filtracja pozostała na dwóch kubełkach, tylko tym razem dokupiłem sobie jeszcze jeden Aquanova, ten NCF 1500, z tego powodu, że podczas zalewania akwarium czystą wodą RO mój JBL odmówił posłuszeństwa, zaczął cieknąć. Nie mam pojęcia dlaczego, ponieważ niedawno była wymieniona uszczelka pod głowicą, przesmarowałem to jeszcze raz. Niemniej jednak dalej cały czas cieknął, także postaram się go tam jakoś naprawić. Ale no, że tak powiem, nie chciałbym mieć takiego awaryjnego filtra, także zakupiłem sobie właśnie ten drugi Aquanova. I tak, na razie jest tam tylko wata, gąbka, troszeczkę ceramiki, która była w zestawie tej nowej, takiej powiedzmy chińskiej, nic szczerze powiedziawszy nie wartej, ale na razie niech sobie siedzi. I jest bodajże 4,5 litra Matrixa, czyli jeżeli chodzi o filtrację biologiczną, no to naprawdę złoże jest konkretne. Tylko 2 litry Matrixa zostały dodane jakieś półtora tygodnia temu. Także on sobie tam pomału dojrzewa. Codziennie też dolewam po małej dawce Seachem Stability, czyli naprawdę moich super ulubionych bakterii. Zrobię na pewno może o nich jakiś jeszcze filmik. Zresztą tak jak o innych produktach od Seachema. Był tutaj też Purigen, ale nie wiedziałem właśnie jeszcze, co podnosi tak parametry wody, dlatego go wyjąłem z filtra. I powiem Wam szczerze, że jeżeli włożycie Purigen do tak dużej herbaty, jaka była przy tylu korzeniach, no to on jest momentalnie zasyfiały, także podejrzewam, że będzie go trzeba zregenerować. O tym też zrobię na pewno jeszcze jakiś filmik, jak się regeneruje Purigen. Czyli z filtracji, że tak powiem, pozostała tylko właśnie ten Matrix, gąbki i wata. Co zamierzam dołożyć, to na pewno chciałbym tutaj dołożyć jeszcze trochę jakiegoś złoża biologicznego.
Ale to tylko z racji tego, że chciałbym po prostu założyć kiedyś, tak jak już mówiłem, jeszcze drugi zbiornik, także na spokojnie chociaż część sobie tego przełożyć. A w razie W ja wolę mieć nawet tutaj powiedziawszy nawet 5 czy 6 litrów Matrixa, chociaż wiem, że to jest za dużo, ale bakterie mają się na czym osiedlać, także to jest też fajne. Zamierzam tutaj też zrobić filtr na podobnej zasadzie jak do hydroponiki, z tą różnicą, że nie będzie tam żadnych roślin ani keramzytu, tylko będą tam włożone media biologiczne i będzie tam bardzo wolny przepływ, podejrzewam około 50-70 litrów na godzinę. Na tej zasadzie, aby to po prostu zachodziła filtracja tlenowa i beztlenowa. Szczególnie chodzi mi o filtrację beztlenową, ponieważ ona lepiej usuwa NO3, czyli jest to tak zwana denitryfikacja, bo nitryfikacja zachodzi w procesach tlenowych. Jak wiecie, jak widzicie, no w zbiorniku jest taki troszeczkę nieład, ponieważ jeszcze widać grzałki i tak dalej, ale cały czas nie mam czasu, żeby to jakoś sobie poustawiać, tym bardziej, że tam jest włożony jeszcze ten filtr, który sobie zrobiłem samemu. Obiecuję, że w najbliższym czasie nagram o tym jakiś filmik, jak po prostu ten filtr sobie zrobić, ale na razie go nie będę wyciągał, ponieważ chcę, żeby on sobie dojrzał na spokojnie i żebym go mógł użyć w następnym akwarium, gdzie będzie akwarium typowo do kwarantanny. Został jeszcze falownik. Testuję go na razie naprzemiennie i powiem Wam szczerze, że na razie chyba go nie będę w ogóle uruchamiał, ponieważ te dwa kubełki już mają dość sporo mocy przepływowej. Jest to razem to, co producent podaje, około 3000 litrów na godzinę, także razem niech mają te dwa, ponad dwa. Plus do tego jest jeszcze dołożony, jak to zawsze nazywam, turbogąbka, HPTA dwójka, 900 litrów na godzinę plus gąbka, taki filterek mechaniczny i powiem Wam szczerze, że no tutaj przy paletkach na pewno go zostawię, ponieważ wkładając go tutaj ponad tydzień temu i tak całkiem z ciekawości popatrzyłem po prostu wczoraj, to ten filterek praktycznie już nie działa, tak był zasyfiały, chociaż tutaj jest niewiele ryb, a naprawdę tego syfu dość sporo nazbierał i trzeba było go dość dużo tutaj, że tak powiem, czyścić tą gąbkę. Także on tutaj w razie W zostanie, a podejrzewam, że gdy rybki podrosną i będzie więcej odchodów, to po prostu odpalę jeszcze ten mój cyrkulator. Na pewno nie będzie to chodził na takich wielkich obrotach jak przy Tanganice, ponieważ no, tymi rybami by pozamiatało. Co jeszcze dodane? Dodana oczywiście druga grzałka, jak już wspominałem, od Aquaela, ponieważ, no jak wiecie, paletki potrzebują temperatury około 30 stopni. Czasami podczas leczenia wymagana jest temperatura nawet 32, 33 do nawet 4 stopni w określonych przypadkach. Także jedna grzałka na pewno by sobie tutaj nie poradziła.
Oświetlenie zostało to same, tylko do czasu, bo jeszcze był tutaj naświetlacz, ale od mojego znajomego dostałem belkę od Aquaela, tą 36 bodajże watową, jeśli się nie mylę, w wersji Sunny, czyli tą o temperaturze barwowej 6,5 tysiąca kelwinów. I powiem Wam szczerze, że super to doświetliło moje akwarium. Szkoda, że to nie jest ta wersja plant, żeby to światło było bardziej zimniejsze. Aczkolwiek paletki fajnie wyglądają, ponieważ no to 6,5 tysiąca kelwinów to jest bardziej takie światło słoneczne, które naprawdę przy tej herbacie, którą mam, no wygląda to naprawdę super. Co tutaj się jeszcze pozmieniało, że tak powiem, z takich moich nowinek, no to dołożyłem więcej timerów, ponieważ próbuję przynajmniej tak, że tak powiem, bardzo prowizorycznie zrobić efekt zmierzchu i świtu, także włączam, światła się włączają naprzemiennie, to na początku jedna belka i stopniowo dochodzą, potem w pełnym spektrum oświetlenia są włączone wszystkie, czyli te moje trzy belki na modułach plus jedna, plus właśnie ta belka od Aquaela i potem też się tak stopniowo gaszą. No też od znajomego właśnie dostałem lampę UV i powiem Wam szczerze, nie wiem, czy się będę za to brał, czy nie, ponieważ nie widzę na razie żadnych, że tak powiem, wskazań, aby to po prostu użyć. No ale wolę ją mieć, najwyżej zrobimy jakiś tam eksperyment, że nie wiem, 1 czy 2 godziny tam, załóżmy, nie wiem, w nocy czy w ciągu dnia będę po prostu tą lampę włączał, ale to myślę, że na pewno nie chciałbym tego używać cały czas, ponieważ nie chcę mieć ryb na, że tak powiem, na aż tak sterylnej wodzie, ponieważ jeżeli ryby się przyzwyczają do sterylnej wody, będę tutaj coś wprowadzał, nie daj Boże coś przyniosą, no to na pewno będzie to się odbijało z niekorzyścią dla ryb, chyba że będę widział ewidentne problemy lub wskazania do tego, aby użyć właśnie mojej lampy UV, także będę ją wtedy używał. No i chyba najważniejsza rzecz, którą musiałem zmienić, żeby hodować paletki, no to zakupić filtr odwróconej osmozy. O filtrze już zrobiłem odcinek, możecie go sobie wyszukać u mnie na kanale. I mam cały czas problemy, powiem wam szczerze, z tym filtrem, ponieważ moja woda no, wydaje się niby czysta, a praktycznie prefiltry mechaniczne muszę co miesiąc, półtora wymieniać na nowe, ponieważ jakiś tam syfek się zbiera i po prostu te prefiltry się szybko zapychają. I nie wiem, czy po prostu nie kupię filtra tego na 4 korpusy, aby po prostu to, że tak powiem, żebym widział, jakie jest stadium zabrudzenia i żeby to po prostu dłużej podziałało. Zawsze to będzie jakoś tam można przepłukać, ale to się jeszcze po prostu nad tym zastanowię.
Już, że tak powiem, wspomniałem o takich wszystkich najważniejszych aspektach, jakie tutaj musiałem zmienić. No nie będę Wam z oczywistych względów mówić, że musiałem zmienić no, pokarmy, które na razie kupiłem takie, że tak powiem, jakie miałem dostępne u siebie w sklepie dla paletek, czyli tam jeden coś z Hikari, jakaś tam tetra plus bodajże jakiś jeden pokarm ze zwiększoną ilością czosnku, a czosnek wiadomo wspomaga odporność przy paletkach, to jest bardzo ważne, plus mrożone miksy po prostu dla paletek i te pokarmy, które mi tam zostały, typu Dafnia, Artemia, no to rybki też to sobie jedzą. No oprócz tego, gdy miałem zbiornik na czystej RO, bo teraz troszeczkę mieszam z kranem, używałem minerału, zwykłego hydrominerala, także gdy teraz po prostu używam większej ilości wody osmotycznej i daję mniejszą ilość wody, przepraszam, z kranu, bo cały czas jeszcze eksperymentuję, żeby uzyskać sobie, że tak powiem, najlepszą kombinację. No to kliknę tych parę kliknięć po prostu minerałów, żeby ryby nie były na takiej całkiem jałowej wodzie. Co jeszcze? Jedną bardzo ważną rzeczą, którą też musiałem zmienić, no to odpaliłem w końcu mój stary, że tak powiem, napowietrzacz, który teraz napędza ten filtr na powietrze. Plus wszystkie wyloty praktycznie filtru są typowo na taflę, aby ta woda była maksymalnie napowietrzona, ponieważ no, wiadomo, przy paletkach temperatura wody jest dość wysoka, a czym wyższa temperatura wody, tym jest trudniej tlen w niej rozpuszczalny, dlatego ta tafla po prostu aż się tam gotuje od tych wszystkich bąbelków, ale przy okazji też nie mam przez to problemu z filmem bakteryjnym, z czego też się bardzo cieszę. Także to by chyba było na tyle, ponieważ omówiłem w miarę wszystkie rzeczy, które tutaj pozmieniałem. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem, ponieważ no, troszeczkę tego było, a nie zapisałem sobie na kartce, tylko ja to zawsze, że tak powiem, nagrywam od razu, nawet nigdy tego jakoś tak specjalnie nie obrabiam. Dobra, także dzięki za obejrzenie. Dziękuję za te ponad 400 subskrypcji, zasadniczo prawie 450. Jest to bardzo motywujące, plus te komentarze. Jeżeli chcecie, no to tam możecie to subskrybuj, kliknij. Tylko pamiętajcie, jeżeli dacie znaczek subskrybuj, no to musicie kliknąć jeszcze tam w ten dzwoneczek, ponieważ YouTube obcina zasięgi i bez tego nie będziecie widzieć powiadomień, że dodałem jakieś <clears throat> nowe filmiki. Dobra, dzięki, trzymajcie się, cześć.